To jest przedostatni odcinek magazynu Piłki Kobiecej w sezonie. To nie oznacza wcale, że następne wydania magazynu Piłki Kobiecej nie będą już miały miejsca, ale format wakacyjny będzie już troszeczkę inny. Zapraszamy! W poniedziałek mieliście okazję zobaczyć bardzo wnikliwą analizę Kuby dotyczącą drogi Czarnych Sosnowiec, aktualnego już mistrza Polski, drogi do Ligi Mistrzyń. I ta droga wydaje się być dosyć mocno wyboista.
Zagmatwana.
No tak jak widać, karteczka cała zapisana, także no dosyć zagmatwana. Zagmatwana ze względu przede wszystkim na reformę, która się wydarzyła nie tak dawno, bo to konferencja w Nyonie miała miejsce kilka tygodni temu chyba. No i zmieniła się Liga Mistrzów kobieca. Zmieniła się trochę na wzór męskiej edycji Ligi Mistrzów, bo będzie dopuszczonych więcej mocniejszych klubów, więcej klubów z tych najsilniejszych lig, między innymi zespoły z trzecich miejsc zagrają w Lidze Mistrzów teraz. Nie z automatu, bo dołączą do drugiej rundy kwalifikacyjnej. No i te rundy kwalifikacyjne, to jest najbardziej zagmatwane. Pierwsza runda kwalifikacyjna będzie w formie mini turniejów. czterdziestu czterech mistrzów krajowych będzie podzielonych na takie mini turnieje. Bardzo trudno jest to wyjaśnić, więcej na pewno się dowiemy podczas losowania, które będzie miało miejsce dwudziestego pierwszego czerwca.
Okej, ale wejdę Ci od razu słowo.
Mhm.
Pewnie te szczegóły można przeczytać też w poście, a, a czy w ogóle sądzisz, że ta reforma to jest kierunek dobry, ruch w dobrą stronę ze strony UEFA, czy, czy raczej zagmatwanie, tak jak powiedziałeś? Jak sądzisz?
Mam trochę mieszane uczucia. Pokusiłem się w tekście o tezę, że to jest dobry ruch, bo więcej pieniędzy popłynie do klubów, które dotychczas nie marzyły raczej o Lidze Mistrzów. Czyli to jest zespół z trzeciego miejsca Ligi Niemieckiej na przykład.
Mhm.
Mhm.
Nie miał prawa walczyć o awans do Ligi Mistrzów przy Wolfsburgu i Bayernie.
Mhm.
To przykład pierwszy z brzegu. Natomiast to zagmatwanie powoduje, że no nie powiem, że to jest do końca udana reforma. O tak.
Te mniejsze kraje pewnie będą miały jeszcze trudniej, żeby zakwalifikować się do tych najważniejszych rozgrywek.
Dokładnie, bo przez to zagmatwanie ukryte jest to, że małe kluby z słabych lig dalej bar- mają bardzo trudną drogę do awansowania do Ligi Mistrzyń, A najmocniejsze ligi będą dalej rosły w siłę i znowu pojawi się duża różnica między najlepszymi a najsłabszymi.
No to dobra. To wyobraźmy sobie teraz taki czarny scenariusz K K S-u Czarnych Sosnowiec, czarny scenariusz w drodze do Ligi Mistrzyń. Na kogo mogą trafić?
Na Juventus. No to chyba będzie naj...
W pierwszej rundzie.
Tak, już w pierwszej rundzie.
I od razu wtedy odpadają?
E, tak, jeśli, jeśli, jeśli
Tak, bo to jest już ta faza pucharowa pierwsza runda.
Okej.
przegrają, e, to tak.
Dwumecz, tak? To będzie dwumecz czy jakiś...
Pierwsza runda polega na tym, że grają pierwszy mecz, to jest taki jakby półfinał i są losowane...
Mhm. I potem idą do drugiej rundy, która jest jakimś turniejem.
Inaczej, to jeszcze inaczej działa. <laughs> To jest właśnie trudne. Pierwsza runda jest mini turniejem, są losowane dwie pary, są łączone ze sobą i to są jakby półfinały.
Mhm.
Mhm.
Zwycięzcy półfinałów trafiają do finału i dopiero zwycięzca tego finału
Mhm.
Mhm.
trafia do drugiej rundy.
Okej, ja rozumiem.
Ok?
Ja też rozumiem, ale to jest naprawdę wyboista droga.
Jest wyboista droga, bo możemy sobie wyobrazić na przykład, że czarni trafiają na Juventus w pierwszej rundzie.
Ale są też chyba łatwiejsze zespoły, tak?
Już yy,
Juventus jest tym takim czarnym snem.
czarnym snem, drugim czarnym snem jest Hoffenheim, bo to jest trzecia drużyna z ligi niemieckiej.
Ale jest już pewne, że Hoffenheim zajmie trzecie miejsce?
Yy, Potsdam.
Czy jeszcze, no właśnie, Turbinę Potsdam jeszcze jest chyba w stanie je wyprzedzić.
Jeszcze, yy, tak, jeszcze Potsdam, natomiast Hoffenheim musiałby przegrać mecz, a, a Potsdam wygrać. Powiedzmy, że to jest mało prawdopodobne.
Mhm. Nie wiem, z kim grają, więc to pewnie od tego zależy.
Yy, tak, no w terminarzu nie pamiętam teraz, ale możemy też awansować, na, yy, trafić na Apollon Limassol. Yy, to zespół cypryjski, który w, ostatnio przegrał z...
On chyba z Górnikiem Łęczna grał, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
O!
Okej.
Rok temu dwa do jednego Cypryjki przegrały z Górnikiem Łęczna.
Mhm.
Yy, trzecie miejsce z Ligi Czeskiej, więc to też pewnie nie będzie jakiś zespół topowy, na pewnie do ogrania. Yy, no jest kilka jeszcze takich słabszych klubów, na przykład z Rumunii. No generalnie Juventus i Hoffenheim to są najtrudniejsze przeciwniczki.
Okej. Ich należy unikać i wznosić okrzyki o to, żeby los nie przydzielił Sosnowiczankom tych akurat drużyn, które są i utytułowane, i są z lig, które uchodzą za jedne z najsilniejszych w Europie.
Tak, no. Mówicie, że w pierwszej rundzie może być ciężko i to prawda, a w drugiej rundzie może być jeszcze ciężej.
Poczekaj. Czyli pierwsza runda, jakby już wiemy, kto będzie w tej, w tym koszyku do losowania.
Mhm.
Czyli, że tam na przykład trzecie miejsce z Niemiec i tak dalej.
Większość już jest...
Tak, tak, tak.
Okej.
Prawie, prawie wszystkie zespoły.
Czekamy na rozstrzygnięcia ligowe, tak? Więc jakby...
Tak, na przykład w Niemczech czy, czy w Czechach też jeszcze nie wiadomo, jaka to będzie drużyna.
Tak, tak, tak.
Co do drugiej rundy jeszcze dołączają mistrz Czech do tego grona trudnych przeciwników i mistrz Danii. Trudne zespoły, bo Liga Czeska jest ósmą ligą w Europie, co ciekawe, a Liga Duńska jest dziewiątą.
Mhm.
Okej.
Nasza, przypominam, na dwudziestym pierwszym miejscu.
W Europie?
Tak.
To podobnie jak męska chyba, nie?
No, męska chyba około trzydziestego.
Jeszcze gorzej?
Mi się wydaje.
Okej.
<laughs> Więc dużo lepiej.
Dużo pracy przed nami, okej.
No tak, ale no droga jest bardzo wyboista, natomiast
No dobrze, a to ile drużyn w takim razie awansuje do, do tej głównej już fazy grupowej Ligi Mistrzyń?
w fazie grupowej będzie szesnaście zespołów. Pojawią się grupy, których dotychczas nie było, bo w tym sezonie i we wszystkich poprzednich mieliśmy do czynienia z takim pucharowym systemem, przegrasz, odpadasz.
Hmm.
Natomiast teraz pojawiają nam się po tych rundach dwóch kwalifikacyjnych, faza grupowa, szesnaście zespołów, cztery grupy po cztery zespoły i potem już standardowo awansują dwie, mamy ćwierćfinały, półfinał i finał.
Okej. A ile z, y, drużyn z kwalifikacji będzie zakwalifikowanych?
S-, yy, tak, wiem, już to mam gdzieś zapisane.
Wiesz może?
Yy, siedem drużyn z tej ścieżki mistrzowskiej, bo jeszcze przy kwalifikacjach, <laughs> przepraszam, jest podział na ścieżkę mistrzowską i ścieżkę ligową.
No.
Troszkę jak w męskiej
Mhm.
Czyli nasza będzie łatwiejsza, bo jest mistrzowska?
piłce. Tak, będzie troszkę łatwiejsze, bo na przykład w ścieżce ligowej, gdyby...
O. Szukajmy pozytywów, nie? No bo...
Tak, w ścieżce ligowej można by trafić na przykład na Manchester City już w rundzie kwalifikacyjnej, więc Juventus jest, powiedzmy sobie, że troszkę słabszym zespołem niż City.
Okej.
Mhm.
Okej. No na pewno.
No tak, będzie ciężko, natomiast ja widzę szansę w dobrym losowaniu, to raz. <laughs> W dobrej formie jednak Sosnowiczanek, bo sezon mają całkiem dobry ze sobą, można powiedzieć.
Tak.
I trzy, Medyk Konin, pięć lat temu, było w roku, cztery lata temu, w roku dwa tysiące siedemnastym dotarł na poziom teraźniejszej fazy grupowej. Czyli dotarł do ostatniej szesnastki.
Mhm.
Mhm.
Czyli dało się.
To nieźle.
Tak.
Okej. Czyli to nie jest Mission Impossible, tylko raczej przy odrobinie szczęścia, dodawszy do tego dobrą formę, jest to osiągalne.
To się da zrobić? Nie, nie, nie. Jest osiągalne.
Tak?
Będzie na pewno ciężko. Musimy, musimy zobaczyć pierwszy mecz, pewnie potem będziemy mądrzejsi, jak to będzie wyglądało.
Zobaczcie, że tak przeszliśmy już bardzo swobodnie do omawiania tej drabinki Ligi Mistrzyń, a w sumie najważniejszą wiadomością tego minionego tygodnia jest to, że właśnie Czarne Sosnowiec zostały. Mimo że już kilka tygodni temu było takie zawahanie, czy na pewno im się to uda, bo miały lekki kryzys, ale zostały mistrzem Polski po raz pierwszy od dwudziestu jeden lat.
Mhm. Tak. Na kolejkę przed.
Bo łącznie to są najbardziej utytułowanym zespołem.
Mhm.
Na kolejkę przed. I w tej minionej kolejce wygrały decydujący dla nich mecz yy, u siebie z G K S-em Katowice. Nie, nie u siebie, na wyjeździe grały.
Na wyjeździe w
W
Tak.
Katowicach.
Katowicach grały yy, i wygrały jeden do zera. Nieważne jak, ważne, że wygrały.
Dokładnie.
Lokomotywa z Sosnowca dotarła na stację końcową Mistrzostwa Polski.
Zasłużenie. Zapytam. Może tak.
No tak.
Casey pewnie powie, że nie, no bo to Łęczna była blisko, tylko miała początek trudniejszy.
Nie no. No ale liczy się cały sezon.
Ale zobacz, że jednak Łęczna przegra...
Dziewczyny z dużą przewa- przewagą weszły w rundę wiosenną.
Tak. Ale też dwa razy pokonały Łęczną już na wiosnę, więc to chyba pokazuje, że jednak były najmocniejszym zespołem w stawce.
Tak, dokładnie. Tak, tak, tak. No i właśnie, jeszcze czekamy na rozstrzygnięcie w Pucharze Polski.
Mhm.
Może będzie kolejny, yy, jak się mówi, trofeum.
Ja akurat y, Ja akurat bardzo bym się cieszył, gdyby te dziewczyny z Łodzi, z S M S Łódź wygrały Puchar Polski, bo ten sezon dla nich, one to są w zasadzie objawieniem tego sezonu.
Mhm.
Nikt przed sezonem nie dawałby dużych szans, że w ogóle łodzianki znajdą się na podium, a one w tym momencie grają w, naj-, w najbliższej kolejce w Łęcznej z Górnikiem i to będzie mecz o drugie miejsce, bo jeżeli, tak.
Tak. Tak.
poprawcie mnie, bo ja nie wiem jak, jaki tam był wynik w pierwszym spotkaniu, ale w tym momencie S M S ma trzy punkty przewagi nad Łęczną, co oznacza, że jeżeli Łęczna by wygrała u siebie, a jest na to spora szansa, to będzie decydować bezpośrednie starcie.
Mhm.
Nie wiem, jak było w pierwszym meczu. Zobaczycie to pewnie teraz na swoim ekranie, bo nie przygotowaliśmy się na tyle, <laughs> na tyle dobrze. Nawet nasz ekspert od gry Górnika Łęczna nie pamięta tego meczu.
Łęcznej. <laughs>
Czy coś jeszcze ciekawego w tej kolejce?
Remis Medyka z U J-em?
O, tak.
To
Jeden jeden.
U J to jest taki zespół, który urywa punkty, albo jest w stanie urywać punkty w
niespodzianka chyba.
Mhm.
sumie każdemu i widać, że przy odrobinie może więcej szczęścia, może troszkę jeszcze lepszej pracy w defensywie, bo wydaje mi się, że to, to jest ich kulejąca noga, one mogłyby się bić o wyższą lokatę niż są aktualnie. Zobaczymy, może w przyszłym sezonie trener Krzysztof Krok tak poustawia zespół, może jeszcze jakieś wzmocnienia dojdą. Fajnie by było, słuchajcie, tak naprawdę my powinniśmy mocno kibicować tym drużynom, nazwijmy to średnim dzisiaj, żeby naciskały na te najsilniejsze ekipy w kraju, bo jeżeli będą naciskały na te ekipy, to one też będą się poprawiały, więc to jest taka, takie koło zamachowe, które napędzi całą ligę do rozwoju.
Mhm.
A jak widać, U J ma ku temu potencjał. Olimpia Szczecin to samo, też kilka meczów zagrała bardzo przyzwoitych w tej rundzie. Akurat teraz im się nie udało, bo grały właśnie z, z Łęczną.
Z Górnikiem. No ale dwa zero.
No, długo też się utrzymał wynik.
Jak na Łęczną to skromne <laughs> zwycięstwo.
<laughs> Znowu, znowu ten sam wynik. W ostatniej kolejce też było dwa do zera.
Też było.
No i długo utrzymywał się w tym meczu wynik bezbramkowy. Także tam Olimpia walczyła mocno.
Na wiosnę myślę, że bardzo pozytywnie możemy mówić właśnie o Szczecinie i o U J.
Mhm.
Bo to są zespoły, które naprawdę dużo porobiły punktów, urywały punktów faworytom w niejednym meczu. Przecież pamiętacie, w ćwierćfinale Pucharu Polski U J po rzutach karnych przegrał z Czarnymi Sosnowiec. Mogło się tak wydarzyć, że to nie Czarny Sosnowiec w tym momencie grałyby w
Mhm.
Mhm.
finale, tylko Krakowianki, a może Łęczna, bo to na po drodze jeszcze Łęczna była. Ale to pokazuje, że jednak są w stanie urywać punkty. Wprawdzie pamiętam naszą rozmowę z trenerem Krzysztofem Krokiem, który mówił, że no ten mecz to one nie powinny w ogóle tego remisu do, dowieść do końca, bo Sosnowiec był zdecydowanie lepszy, ale to jest sport, to jest piłka, nigdy nie wiadomo. Nie zawsze lepsza drużyna ostatecznie wygrywa mecz, więc Tak jest.
Wspomniałeś o tych zespołach ze środka tabeli. Olimpia, U J, G K S Katowice. Na pewno ja bym jeszcze wspomniał, bo stworzył się nam taki zespół solidny ze środka tabeli, a takie zespoły też są potrzebne.
Mhm.
No i bardzo dobrze się pokazały w tym meczu z Czarnymi.
Boję się, że właśnie najlepsze zawodniczki z tych trzech zespołów, o których przed momentem wspomniałeś, za chwilę zostaną powybierane jedna po drugiej do Łęcznej, Konina, Sosnowca, może za granicę.
Mhm. Do Olipy. A, okej. Mhm.
Z jednej strony to by było pewnie dobre dla reprezentacji Polski, ale dla tych zespołów nie do końca, bo znowu spadną poziomem i, i oddali się ta, ta czołówka od peletonu.
Mhm. To prawda. No jeżeli chodzi jeszcze o y, duży progres, to pamiętam, że jak zaczynaliśmy magazyn y, piłki kobiecej, to właśnie Górnik Łęczna chyba rozpoczynał tę rundę od piątego miejsca.
Czwarte albo piąte, mogło tak być. Tak, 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 ale to na pewno była słaba runda jesienna dla nich.
Jakoś tak. Więc tak, tak, tak. No w kilka meczy dochodzą do poziomu, gdzie walczą o wicemistrzostwo.
One tylko jeden mecz przegrały z Czarnymi Sosnami u siebie, a tak to wszystkie wygrały. I to jeszcze z takim imponującym bilansem bramek. Nie pamiętam już jakim, ale tam chyba w czterech meczach strzeliły prawie trzydzieści bramek.
Mhm.
Jakoś tak było, nie? Że tam po
Tak, tak, tak.
To dokładnie.
dziewięć na mecz była średnia, więc to kosmiczne osiągi.
Ty, trener Robert Makarewicz to chyba taki impuls dla Górnika Łęczna w tej rundzie wiosennej.
One chyba jeszcze wcześniej zaczęły tak wysoko wygrywać.
Z... Tak?
Przed zmianą trenera, tak mi się wydaje.
To prawda.
Z, za dużo zasług mu przypisałem w takim razie. <laughs>
Ale no, ciężko powiedzieć, bo on pracuje kilka tygodni dopiero w Łęcznej, ale te pierwsze symptomy jego pracy są dosyć pozytywne.
Mhm.
Wydaje mi się, że Łęczna uspokoiła się. Miała tam znowu jakieś szarpane emocje pośrodku właśnie wewnętrzne, związane z odejściem trenera, który był tam bardzo wiele lat.
Mhm.
I wygląda na to, że sytuacja się dosyć ustabilizowała. Zobaczymy na jak długo.
Zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekawa przyszłego sezonu.
Tak, bo to będzie pierwszy sezon, który śledzimy, będziemy śledzić tak od początku do końca.
Tak.
Zobaczymy, jak będzie wyglądało okienko transferowe. I no i miejmy nadzieję, że jakieś ciekawe rozstrzygnięcia wreszcie nadejdą.
Myślicie, że ktoś doskoczy do tej dużej top cztery, może tak powiem, jak w angielskiej Premier League?
Ja myślę, że tak. Że to będzie ten sezon. I stawiałbym na Kraków.
Kto to będzie? Kraków?
Serio, stawiałbym na Kraków. Serio myślę, że, że są w stanie dużo zrobić. Mają, to jest duże miasto, tam na pewno jest dużo dziewczyn, które grają w piłkę i będą ściągały wszystkie z okolic.
Mhm.
Mm, Sądzę, że to jest zespół, który mo- może zrobić sensację. Nie twierdzę, że na miarę Mistrzostwa Polski, to na pewno nie, ale pytałeś o top cztery, tak?
Mhm.
Więc to, to bardziej w tym kontekście.
Tak, tak.
To by było fajne. Oby Beniaminkowie sprostali i nie byli Beniaminkami Jednego sezonu.
No ktoś musi być na dole tabeli. <laughs> W sensie nie mówię o Beniaminkach, ale mówimy teraz o środku, o top cztery, że Beniaminek i tak dalej.
Tak, ale oczywiście ktoś musi być na dole tabeli, ale kiepsko, jeżeli na dole tabeli jest zespół, który w całym sezonie zgromadził cztery albo pięć punktów. A tak jest teraz, ale w sumie powinniśmy jako sensacyjne rozstrzygnięcie minionego tygodnia wskazać wygraną.
No tak.
Nie wiem, czy wiecie, w zeszłym tygodniu w trakcie, chyba w czwartek, był mecz Rolnika Głogówek ze Sportisem Bydgoszcz.
Mhm.
I Rolnik Głogówek wygrał ten mecz dwa do jednego w Bydgoszczy.
Mm, tak.
No to jest sensacja, nie?
Okej, to jest może nie sensacja, ale jakaś niespodzianka, bo chociaż Sportis
Bardzo. <laughs>
Tak.
Bydgoszcz jest w dole tabeli, to jednak wydawało się, że Row Rybnik i Górnik, nie Górnik, tylko Rolnik Głogówek, to są zespoły w ogóle oderwane od tej ligi, a jednak były w stanie poderwać.
Mhm. Mhm.
I to też jest fajne, że grają do końca, że nie poddały się i nie, o dobra, już sezon w ogóle bez szans, no to po co grać, nie?
Pewnie.
Ładne pożegnanie z ligą, nie?
Tylko grają. Przecież y, nawet tydzień temu Łęczna męczyła się, to Łęczna była? Z, może nie męczyła się, ale wygrała z Rowem Rybnik cztery do jednego, pamiętam.
Tak, tak, tak.
I to było, no sam fakt, że Row postawił się takiej drużynie, świadczy o tym, że no, grały do końca, nie było tak, no dobra, przyjechała Łęczna, no to murujemy, nie? Coś jeszcze w tym odcinku? Myślę, że to nie był na tyle interesujący weekend, żeby wspominać y, niesamowite wydarzenia. Od razu zapowiadamy, że w przyszłym tygodniu zrobimy sobie podsumowanie lig europejskich, bo ten najbliższy, zbliżający się weekend to będzie weekend rozstrzygnięć we wszystkich najważniejszych ligach Europy, czyli w Niemczech, we Francji, Anglia już chyba skończyła?
Anglia
No tak.
Anglia skończyła,
skończyła i Hiszpanii też już wszystko jest jasne.
ale a jest jasne, ale ostatnia kolejka jest chyba w ten weekend, o ile się nie mylę.
Tak.
Więc w przyszłym tygodniu usłyszycie od nas nieco więcej o rozstrzygnięciach europejskich. Będziemy też już znali potencjalnych rywali Czarnych Sosnowiec w Lidze Mistrzyń. Także już teraz zapraszamy Was na ten odcinek. A tymczasem,
I na Facebooka też zapraszamy jeszcze przy okazji.
Zdecydowanie. <laughs>
tymczasem dziękujemy za dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia.